Mam mąkę, mam jajka i będę zaraz robić z dziećmi babeczki, ale nie mam cukru. Nie będę słodzić dzisiaj cukrem, tylko będę słodzić ksylitolem. Bardzo często pytacie mnie o jakiś zamiennik cukru i tym całkiem dobrym zamiennikiem rzeczywiście jest ksylitol, czyli cukier brzozowy. O połowę mniej kalorii zawiera niż zwykły cukier. Nie powoduje intensywnych wzrostów glukozy we krwi. Bardzo duży plus, szczególnie dla cukrzyków. Dodatkowo ma właściwości przeciwbakteryjne, przeciwgrzybiczne, przeciwpróchnicze. A jest właściwie tak samo słodki jak zwykły biały cukier. Więc myślę, że same plusy. Minusem jest to, że dzieci poniżej drugiego, trzeciego roku życia właściwie nie powinny stosować ksylitolu, dlatego że ich przewód pokarmowy po prostu nie poradzi sobie z ich strawieniem. Pamiętajcie o tym, że też ma właściwości przeczyszczające, jeżeli zbyt dużo będziecie go spożywać w ciągu dnia.